Hej, siemanko, witam się z wami, XkapiqYT. Oczywiście, drogi widzu, zostaw lajka, miły komentarz i bez zmiernego mojego gadania przechodzimy już do materiału. No a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny atakujemy, widzowie, twierdzę Netheru, żeby, widzowie, jedną, jedyną rzecz tam zdobyć. Pewnie zapytacie, co Kapiku chce zdobyć w twierdzy Netheru, jak zdobyłeś już pałki od Blazów? No fakt, nie tym razem nie, będziemy atakować Blazów, tylko będziemy atakować czarne szkielety, żeby co zdobyć? Czarną czaszkę, żeby stworzyć, widzowie, w końcu Withera i go zabić. Jak smoka pokonaliśmy, to czas na Withera, prawda? Więc widzowie, zanim to, to oczywiście z, e, zdobyliśmy też Elytrę, więc polecimy te, też sobie na, tam na Elytrze, tylko zanim to oczywiście musimy wypić, moi kochani, potki. Więc no co, ja mogę w sumie już zakładać Elytrę, widzowie, i możemy w sumie tam zaraz polecieć. Tylko niestety e, ten gast niestety, no niestety Kapik nie, nie wziął łuku, więc nie ma jak go zabić. Chy, chy, chyba, że mogę go, chyba, że mogę go z, ty, z tego firebola. Oj, nie mogę? Coś, co się dzieje? Ty, ale czekaj, bo ja... O, ty, zabiłem go, jest! Tylko że niestety Kapik nie wziął e, tych mm, papieru, to by mógł zrobić oczywiście fi więcej fajerwerk, ale dobra, to jest pom pomijając. E, muszę najpierw wynaleźć, gdzie ja, którędy e, tam, e, no wiecie, mm, szedłem, ale wydaje mi się, że to chyba było, chyba e, w tamtym kierunku chyba był ta, e, była ta twierdza Netheru, wiecie? Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, że dokładnie w tamtym kierunku, no dokładnie, dokładnie, w tamtym kierunku była ta, e, widzowie, twierdza Netheru, dokładnie. Więc możemy polecieć oczywiście tam na e, Elytrze, dokładnie. O, i mamy, widzowie, już, mamy, mamy oczywiście już twierdzę Netheru. Boże, ile tu, ile tu szkieletów jest! No to, no to tutaj się, powiem wam, e, zaskoczyłem. Zaskoczyłem się, e, że tutaj naprawdę jest dużo szkieletów. Tu, tutaj może byśmy w sumie e, dali, wiecie co, e, kierunek, że e, no, że wiecie, że tam w tym, w tamtym kierunku to jest, się idzie. E, a my się zajmiemy może tymi szkieletami. Tylko trzeba oczywiście zjeść. Mamy, widzowie, looting trzy i musimy polować na oczywiście co? Głów. E, główkę, widzowie, tak? Dokładnie. Musimy zdobyć w końcu e, główkę. Dobra, Pixon. Let's go, dobra. Niestety tutaj nie ma. Ale niestety musimy uważać, żeby, żeby nam... Kurczę, przestań mnie walić, kurde, no. Kurde, no... No i jeszcze walka z Gastem, no.
I co jeszcze? I co jeszcze? I jeszcze walka z Ghastem, no. Nie, no fantastycznie, no. Fantastycznie, ja to mam naprawdę. Jest, dobra, jest, let's go. Let's go. Ile? Dwa, dwa szkielety jeszcze mamy, dobra. Proszę, proszę, no. Jedna główka. Znaczy, teoretycznie trzy, ale... No co się dzieje, no? Dobra, jeszcze jeden y, szkielet, no. Będę bił tu szkielety, dopóki nie zdobędę y, głowy czarnego szkieleta. Mamy. Mamy, widzowie. Mamy. Tak jest. Mamy głowę czarnego szkieleta. Tak jest. Tak jest, widzowie. Mamy. Tak. Widzowie, let's go. Let's go. Mamy to, mamy to, dobra. Mamy. Let's go. Głowa zaliczona. Ale teoretycznie, widzowie, potrzebujemy trzech główek. No bo widzowie, e, no i pomijając też e, ten oczywiście ten e, piasek dusz, nie? Ale to spokojnie ogarniemy to. Piasek dusz to akurat łatwo, łatwo ogarnąć, ale na tym piasku dusz właśnie potrzebne są dokładnie trzy głowy. Więc yy, nie, na razie nie widzimy więcej szkieletów, ale może się uda zdobyć, widzowie. Yy, no jeszcze dwie, widzowie, jeszcze dwie.
Przy, przy okazji
Możemy sobie pozabijać, widzowie, troszeczkę blazów. No bo umówmy się, teraz jestem, no, na perfekt uzbrojony, więc teraz blaze w ogóle nie mają ze mną naprawdę szans. Umu- no, umówmy się serio, no. No, nie ma, nie ma co tutaj porówn- porównywać nawet netherite'ową, full netherite'ową, full netherite'owym setem z diaksowym setem i nawet na diaksowym secie nawet nie miałem enchantów, bo chyba wtedy byłem chyba w, z, w, zwy, w zwykłej diaksowej zbroi, jak jeszcze ostatnio tu w Netherze nagrywałem odcinek. Jak no, jeżeli nie oglądaliście, to link będzie, link będzie w karcie, tak jak standardowo zawsze daję. Więc no, a, a pomyślałem, że akurat powybijam sobie trosze, troszeczkę blazów, no bo umówmy się, potki też na Withera, no to chyba, no jednak yy, na Withera potki, no to chyba jednak wskazane miecz, prawda? Yy, no, bo jednak bez, bez potek do Withera to lepiej nie iść.
E, a najbardziej na siłkę, dokładnie. Na siłkę, na siłkę to jest akurat podstawa. Akurat w, sum, w sumie jest mamy, ło, chłopie, trzydzieści jeden. No to w sumie jest chyba więcej blazów nam nie będzie potrzebna. E, w sumie na zapas. Uuu, i przy okazji nam szkielety się zrespiły, więc mega, mega fajnie. Chodźcie tutaj, sk-, sk-, szkielety do mnie, no dawajcie. O, nie, nie, nie. Dawaj. Uuu, mamy drugą głowę! Tak! Tak, tak jest. Tak jest, może to lepiej do lawy w sumie, wiecie? Lepiej do lawy. Ale tak jest, jeszcze jedna głowa. Dobra, mamy ostatnią głowę, moi kochani, i pora stąd się wynosić wreszcie, bo akurat nie zgadniecie, bo było tutaj chyba najwięcej szkieletów, to ja nie wiem, może kiedyś więcej widziałem, ale jakieś pięć lat to ja na pewno nie widziałem pięć szkieletów w jednym, w jednym momencie było, nie?
Jeszcze jedna głowa.
Ale dobra, udało się zdobyć finalną czaskę, więc pora się stąd, tak jak powiedziałem, pora się zabierać do, widzowie, domku, widzowie, dokładnie. Na szczęście wiemy, gdzie, gdzie mamy. Gdzieś tam, o. No i oczywiście widzimy portal. Oczywiście nawet e, blisko mamy e, tą twierdzę Netheru, więc bardzo e, fajnie, że mamy przy okazji blisko. Więc co? Lecimy. I widzowie co? O, jesteśmy już w normalnym świecie, moi kochani. I widzowie, na ten materiał, moi kochani, to by było na tyle. Eee, no i co? Jak chcecie, widzowie, więcej tego, tego mat-, więcej takich zwariowanych materiałów, napiszcie swój pomysł koniecznie w komentarzu. Zostaw oczywiście coś po sobie. A ja co? Na ten materiał się z wami, widzowie, żegnam. No i co? Sayonara. Bajo!